Sat Nam, witam Was. <laughs> Sat Nam, witam Was dzisiaj na żywo. Spotykam się Wami. To jest już drugie moje spotkanie na YouTubie. Mam nadzieję, że mnie słychać. W ogóle to było spotkanie, którego nie zapowiadałam, więc nie wiem, czy ktokolwiek będzie na żywo ze mną i będzie zadawał pytania albo słuchał, ale potem będzie udostępnione. Także witam Was i, i skąd ten pomysł na dzisiejsze spotkanie? A stąd, że w tym tygodniu otwieramy klub Sat Nam Klub i wiele pytań jest zawsze związanych z tym Sat Nam Klubem, bo dla mnie to jest oczywiste, co to jest Sat Nam Klub i dla wielu z Was też, ale też dla wiele osób nie jest to oczywiste, dlatego też postanowiłam, że zrobię dzisiaj live'a i odpowiem na najczęściej zadawane pytania, czym jest Sat Nam Klub, na czym on polega, jak się na niego zapisać i tak dalej, i tak dalej. Ym, przygotowałam kiedyś taki film, jest też filmik, który gdzie odpowiadam na te pytania, ale to nie było na bieżąco, więc myślę, że fajnie będzie, jeżeli odpowiem Wam w tym momencie teraz. Tu mam napisane pytania. Nie widzicie ich, co prawda, ale wszystko sobie tutaj zapisałam, więc będę podążała za tym. Nikogo na razie nie ma jeszcze na żywo, bo tak jak mówiłam, nie, nie, um, chociaż może ktoś jest, dajcie znać w komentarzu, czy jesteście, czy mnie słyszycie w ogóle, bo widzę, że jest kilka osób, także myliłam się. Cieszę się, że jesteście mimo niezapowiedzenia. Także mam nadzieję, że zaraz zapytacie, powiecie i tak dalej. Okej, słuchajcie, Sat Nam Klub. Czym jest Sat Nam Klub? Przede wszystkim już jest to w tytule. Jest to Kundalini Yoga, praktyka jogi Kundalini online, ale na żywo. Online, ale na żywo. Na czym to polega? Dlatego, że można praktykować jogę online albo można sobie coś robić online i są to zazwyczaj zajęcia już przygotowane wcześniej, ale Sat Nam Klub nie. Sat Nam Klub praktykujemy w tym samym czasie. Czyli spotykamy się o konkretnego dnia, o konkretnej godzinie, wszystkie osoby w tym samym czasie i oczywiście ja jako wasz nauczyciel czy nauczycielka jogi Kundalini i praktykujemy razem. I różnica polega właśnie na tym, że jest to na żywo, mimo to, że jesteśmy w różnych zakątkach świata, miejsca, miejscach, każdy w swoim domu zazwyczaj, to ym, różnica polega na tym, że w tym samym czasie praktykujemy tą samą kryję czy medytację i jest różnica. Nie wiem, czy teraz ktoś z Was, kto jest w Sat Nam Klubie, już ze mną ym, potwierdzi, może, bo tutaj jest kilka osób na, na żywo, ale jest inna energia, czyli można oczywiście praktykować z filmami, które są już nagrane i przygotowane wcześniej, nie, um-, nie ujmuję temu, ale jeżeli spróbujecie kiedyś na żywo razem z grupą, właśnie na warsztatach ze mną online czy w Sat Nam Klubie, no to się przekonacie, że jest inna energia i czuje się ją. Czuje się, mimo że to jest to wirtualne.
Więc Sat Nam Klub jest to klub, jest to miejsce, przestrzeń, gdzie praktykujemy jogę Kundalini i też raz na jakiś czas jogę yin, czyli tam jest głównie joga Kundalini, ale też joga yin i też są spotkania z różnymi interesującymi osobami. Tutaj Dorota pisze, jestem w klubie od grudnia i jest wyjątkowy. Dziękuję Dorota, <laughs> dziękuję bardzo. Dziękuję, że nam, że potwierdziłaś. Więc słuchajcie, skąd się wziął pomysł na Sat Nam Klub? Tak naprawdę Sat Nam Klub obchodzi urodziny teraz, dokładnie siódmego marca, z tego co pamiętam, odbyły się pierwsze zajęcia Sat Nam Klubu w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Czyli teraz były pierwsze urodziny i Sat Nam Klub wziął właśnie się stąd, że przygotowywałam dla Was różne filmy, tutaj na YouTubie macie ze mną praktyki i są kursy online, ale zauważyłam, że za każdym razem, kiedy robiłam coś na żywo właśnie, jakieś spotkania na żywo, na przykład warsztaty, to bardzo Wam to się podobało. Zresztą też dostawałam ciągle pytania na ten temat, czy co zrobić, jak nie mamy zajęć takich właśnie w, w pobliżu naszego miasta, czy w miejscowości, gdzie mieszkamy, gdzie, gdzie nie mamy nauczyciela. Więc postanowiłam sobie, że w sumie dlaczego nie? Dlaczego nie zorganizować takiego, takich spotkań, takich zajęć, które są realne w, re-, w rzeczywistości, w, w realnym czasie i online. I teraz dodatkowo doszedł ten problem, którym spotykamy się teraz, czyli to, że mamy chorobę, wirus panuje w tym momencie, bo teraz to ja nagrywam dziesiątego marzec dwa tysiące dwudziestego. Być może, że jak obejrzycie sobie kiedyś tam film w przyszłości, to nie będzie tego problemu, mam nadzieję, ale właśnie jest takie rzeczy, które się dzieją, kiedy czasami nie możemy gdzieś tam wyjść, nie możemy um, przedostawać się, spotykać się w grupach z innymi osobami, więc to jest idealny sposób, chociaż wcale nie było takiego zamiaru, nigdy nie myślałam o tym, że będziemy w takiej sytuacji. W każdym razie Sat Nam Klub właśnie to jest coś, co, o co wy prosiliście. Prosiliście o takie zajęcia. Ja mieszkam na stałe w Kopenhadze, w Danii, dlatego też jestem w Polsce dość często, muszę powiedzieć, ale no nie jestem na, na co dzień, nie jestem raz w tygodniu, więc dlatego też postanowiłam, że poprowadzę z Wami zajęcia online. Jedną rzeczą, której mi brakuje, to tego, że ja Was nie widzę, chociaż w Sat Nam Klubie macie możliwość włączenia swoich kamer i to bardzo lubię, jak włączycie swoje kamery i widzę, jak praktykujecie, czyli jest taka możliwość, ale to nie jest nic na, um, wymagającego, czy, czy nie, to nie jest na, nie, nie wszyscy to muszą się na to zgodzić, czyli jeżeli będziesz chciała, czy chciał włączyć swoją kamerę, to włączysz i wtedy ja też Ciebie widzę, natomiast oczywiście wszyscy mnie widzicie. I właśnie stąd pytanie też pewnie, na czym to polega, czyli spotykamy się wszyscy w czwartki o godzinie dziewiętnastej, co czwartek, i osoby, które się zapisały do Sat Nam Klubu, mają link, na który sobie wchodzą, na Zoomie zazwyczaj, chociaż myślimy też o innym systemie, ale na razie jest na Zoomie i I widzimy się, praktykujemy. Jest oczywiście przywitanie, czyli jest to tak, jakbyśmy byli na normalnych zajęciach jogi, gdzieś w studio jogi, ale jesteście w swoim domu i się spotykacie z nami i z wszystkimi innymi osobie, osobami. Dorota pisze, myślę, że nasze czwartkowe spotkania mogą być pomocne, szczególnie dla osób, które potrzebują dodatkowej motywacji do rozpoczęcia praktyki jogi. Właśnie też, tak dokładnie, dlatego że czasami nam jest trudno wyjść z domu, się zmobilizować, żeby wyjść. Czasami czujemy się troszkę zażenowani, bo nie, jakoś, nie wiem, czujemy się, że może ktoś będzie z nami się śmiał, albo że nie jesteśmy, bo dużo osób o tym często mówi, że nie, nie, nie znam jogi, w ogóle nigdy nie praktykowałam jogi i tak jakoś boję się troszeczkę zacząć, bo boję się, że co sobie inni o mnie pomyślą. Chociaż ja tutaj na to mam inną odpowiedź oczywiście, bo nie mamy się czego bać, ale rozumiem, że są takie rzeczy, więc właśnie wtedy możesz spróbować praktykować z nami w Sat Nam Klubie, jesteś w swojej przestrzeni bezpiecznej, nikt ciebie nie widzi, jeżeli nie chcesz i, i sobie praktykujesz. Więc stąd właśnie pomysł na Sat Nam Klub i cieszę się, bo się cały czas rozwija. Sat Nam Klub się rozwija z każdym naszym, można powiedzieć, kwartałem, bo zaraz opowiem o tym, kiedy otwieramy drzwi raz na kwartał. Mamy coraz więcej uczestników w Sat Nam Klubie i w tym momencie też już jest więcej niż w każdym innej edycji, więc bardzo się cieszę. Co praktykujemy podczas spotkań Sat Nam Klubu? Więc przede wszystkim joga Kundalini, to jest moja ukochana joga, o której właśnie za chwileczkę jeszcze dla Was nagrywam podcast, żeby Wam opowiedzieć trochę więcej o jodze Kundalini. I właśnie praktykujemy jogę Kundalini i praktykujemy też raz na jakiś czas jogę Yin. Jest to druga moja joga, którą uwielbiam, którą sama lubię praktykować i postanowiłam, że ją też troszeczkę wkręcimy do Sat Nam Klubu. I mamy też spotkania czasami właśnie z jakimiś osobami, które, nie wiem, opowiadają nam o ajurwedzie, o medycynie chińskiej i różnych takich ciekawych rzeczach. Mm, także takie rzeczy, to, to, to się dzieje podczas praktyki. I tak, to jest taka praktyka taką, jakbyście mieli gdzieś właśnie w studiu jogi, czyli przychodzimy, siadacie na matę, ja się z Wami witam, chwilę porozmawiamy, yy, je się yy, zestrajamy do praktyki, podczas praktyki oczywiście, tak jak na zajęciach w studio jogi, wszystko jest, są też czasami Wasze pytania, jeżeli macie w trakcie, jest muzyka piękna, jest oczywiście dużo mantr, jest medytacja, wszystko tak jak na zajęciach jogi i po zajęciach, po relaksacji, bo jest też relaksacja, jeszcze jest chwila, kiedy się wy, wy, wymieniamy naszymi doświadczeniami, niektórzy z Was mają ochotę coś powiedzieć, zapytać się, więc tak to wygląda. Hmm, czy spotkania Sat Nam Klubu są nagrywane? Tak, są nagrywane, czyli spotykamy się na żywo w czwartki o dziewiętnastej i to jest wszystko, tak jak mówiłam wcześniej, ale też są osoby, które mimo wszystko nie mogą być w tym czasie. No i albo są też osoby, które chcą sobie tą praktykę powtórzyć. Na przykład było tak, często jest tak, że chcecie przez cały tydzień ją codziennie praktykować, albo nawet niektóre osoby wybrały sobie czterdzieści dni i ją praktykują. Więc tak, oczywiście wszystkie nasze praktyki są nagrane.
I jeszcze też powiem Wam, że wszystkie praktyki są u mnie w domu, także jesteście moimi gośćmi. <laughs> Ja jestem Waszą gospodynią tutaj tego klubu, Sat Nam Klubu. Jesteście u mnie w pokoju, w tym miejscu, gdzie ja też sama praktykuję na co dzień. Więc y, kiedyś miałam pomysł na to, żeby przenieść Sat Nam Klub do mojego studia jogi, aby było to w studio jogi, ale większość z Was powiedziała, że woli jednak u mnie w domu, więc na razie jest u mnie w domu. W domu. Marta pisze, dla mnie niestety godzina dziewiętnasta jest nie do przeskoczenia, ale może ta opcja z dostępem do praktyki w późniejszym czasie to jest dla mnie dobry pomysł. Tak, ja praktykę, słuchajcie, nagrywam od razu tak naprawdę, przegrywam ją na raz, no, od razu, także wiem, że niektóre osoby prosiły mnie, czy w piątek rano, jak wstaną rano, już mogą sobie ją przećwiczyć, więc zazwyczaj, nie, nie zawsze, ale staram się, praktycznie to mi się wychodzi zawsze, żeby już praktyka w piątek wcześnie rano była dostępna. Bo właśnie Sat Nam Klub też istnieje wirtualnie takich, na tych spotkaniach, ale też to jest miejsce, miejsce, przestrzeń, gdzie znajdują się wszystkie praktyki. I tutaj już wyprzedzam następne pytanie, któreś później, ale już powiem o tym teraz, że osoby, które należą do Sat Nam Klubu, mam, nie mogę się wysłowić, osoby, które należą do Sat Nam Klubu, mają dostęp do wszystkich praktyk wcześniejszych. I w tym momencie, jeżeli nie skłamię Was, to jest pięćdziesiąt, tak jak jest pięćdziesiąt dwa tygodnie w, w roku, bo co tydzień była praktyka, nigdy nie było przerwy, więc tyle jest już w bibliotece praktyk, no bo obchodzimy rok, tak? Dlatego też y, możecie sobie pooglądać też inne rzeczy, co się działo, jak to się wszystko rozwijało. Chociaż ja będę, teraz mamy następną wiosnę, więc wiosna, y, zaczynam, zaczynam, nie będę powtarzała, ale też o tym myślę. To jeszcze na razie Wam tutaj nie będę mówiła tych rzeczy, to opowiem o Sat Nam Klubie. W każdym razie jest cała biblioteka praktyk. Oprócz tego w ta platformie, także możecie sobie klikać, a co było w, na przykład w maju, a co było w czerwcu. Moje praktyki, no moje, nasze praktyki, które dla Was dobieram, są to praktyki, które są połączone z porami roku, czyli mimo, że to jest yoga kundalini, yoga yin, to też do, do, dopasowuję ją do, je do tego, co się dzieje, czyli na przykład jeżeli jest zima, to one są odpowiednie dla tej pory roku, wiosna, ziem, jesień i tak dalej. Teraz przygotowuję praktyki na wiosnę. Będzie dużo oczyszczania, dużo pracy z wątrobą, ale też oczyszczania naszego umysłu, regeneracji, takiego odżywiania, odżywiania naszego organizmu praną, odmładzanie, tak, to też. <laughs> Więc dużo takich rzeczy będzie teraz właśnie wiosną. I oprócz tego na tej platformie znajdują się też podcasty moje wszystkie i podcasty są dostępne tak naprawdę dla Was też na YouTubie, więc to nie jest nic, ale one są wszystko w jednym miejscu, a inna rzecz, która nie jest dostępna dla Was, to są wszystkie webinary. Wszystkie webinary, które odbyły się wcześniej, one są dla Was udostępnione bezpłatnie, także możecie sobie obejrzeć, przesłuchać, kiedy chcecie i wszystkie następne webinary oczywiście też tam się znajdują. I właśnie, Pytanie następne, czy spotkania, w jakie dni są spotkania Sat Nam Klubu? Już mówiłam wcześniej, są to czwartki o godzinie dziewiętnastej. Zdarzyło się raz w poprzednim edycji, gdzie było spotkanie, odbyło się w piątek wcześnie rano, dlatego że tak się złożyło w mojej sytuacji, ale ym, ogólnie w czwartki o dziewiętnastej, chociaż być może spróbujemy raz na jakiś czas przenieść właśnie na piątek wcześnie rano, ale jeżeli tylko dlatego, że będzie taka praktyka pasowała dla nas wcześnie rano i tylko dlatego, jeżeli Wy się na to zgodzicie, oczywiście uczestnicy Sat Nam Klubu, ale to będzie może wyjątkowo raz podczas całego tego naszego kwartału. Jakie korzyści mają osoby należące do Sat Nam Klubu? No właśnie, jest to klub. My się nazywamy Satnamki, a teraz już Satnami, bo są z nami też panowie, więc już nie tylko kobiety, więc Satnami jesteśmy, tak, się, takie, tak sobie nazwaliśmy siebie. I te osoby oczywiście mają praktykę tą na żywo, online, każdy, w każdy czwartek. Wsparcie grupy, jest grupa na Facebooku dla osób, które są na Facebooku, jest nasza zamknięta grupa, gdzie komunikuję się z Wami, gdzie też zadajecie pytania i tak dalej. Biblioteka praktyk, o której mówiłam wcześniej, czyli cały zbiór z poprzedniej wiosny dwa tysiące dziewiętnasty, lato, jesień, zima. I teraz oczywiście budujemy następną. Zniżki dwadzieścia procent. Wszyscy uczestnicy klubu, czyli osoby, które należą do Sat Nam Klubu, mają zniżkę na moje wszystkie produkty online dwadzieścia procent. I, czyli warsztaty, jeżeli coś siekolwiek dzieje, jakieś e-booki, różne rzeczy, to dla Was jest zniżka. I też dla osób, które zapiszą się do Sat Nam Klubu, cena pozostaje ta sama, czyli jeżeli się zapisałaś do Sat Nam Klubu i przedłużasz swoją, swoje członkostwo, to zawsze jest zniżka ta dwadzieścia procent. Webinary, podcasty, to mówiłam wcześniej, spotkania na żywo, na przykład też są spotkania z innymi gośćmi i to już powiedziałam wszystko, zniżka na członkostwo. Czyli to jest, są nasze zalety właśnie bycia w Sat Nam Klubie, ale mi się wydaje, że najgłówniejszym zaletą jest to, że jest regularna praktyka, czego nam bardzo brakuje, bo często chcemy coś robić, potem nam zostawiamy to, więc tu jest regularna praktyka, motywacja i też ta grupa, mi się wydaje, bo jednak czuję energię waszą coraz bardziej, że jest, się bardzo rozwija. Hmm. Tutaj patrzę, czy są jakieś pytania jeszcze. Dobrze. Czy można zapisać się na jeden miesiąc? Tak, można, mimo że Sat Nam Klub tak naprawdę otwiera się cztery razy w roku. Na wiosnę, latem, czyli zawsze jest marzec, zawsze jest czerwiec, wrzesień i grudzień. To są miesiące, kiedy otwieramy Sat Nam Klub, ale zdarzyło się kilka razy tak, że osoby nie były pewne, czy to jest dla, nie jesteś pewna, czy to jest dla Ciebie, czy naprawdę chcesz zainwestować na cały kwartał, to jest możliwość zapisania się tylko na pierwszy miesiąc i ewentualnie przedłużasz swój pobyt w Sat Nam Klubie. Jest oczywiście troszeczkę lekko wyższa ta cena na ten pierwszy miesiąc, ale jeżeli ktoś nie jest pewny, to można sobie z takiego czegoś skorzystać. Natomiast jeżeli się zdecydujesz, że chcesz dołączyć do nas później, w kwietniu lub w maju, to nie dołączamy uczestników. Jest to dla nas taka zasada główna, bo chcę to wyróżnić, że te osoby się deklarują i zapisują, więc otwieramy drzwi tylko w konkretnym dniu. Czyli teraz, na dzień dzisiejszy, dwa tysiące dwudziesty, marzec, otwieramy drzwi dwunastego marca, czyli w czwartek, czyli tak naprawdę pojutrze. Jest to ostatni moment, kiedy możesz zapisać się do Sat Nam Klubu i dopiero później będziesz mogła czy mógł się zapisać w czerwcu. Chyba że skorzystasz z opcji jednego miesiąca i potem sobie możesz przedłużyć. Czy dostęp do praktyk kończy się w momencie wypisania się z Sat Nam Klubu? Tak. Też są takie pytania. Czasami mi się pytacie, jak się już wypiszę, czy mogę nadal korzystać z tych praktyk, gdzie ja uczestniczyłam? Niestety nie, dlatego że taka jest idea tego klubu, że to jest klub dla osób, które są zapisane w tym momencie, tak? Czyli jak należymy do jakiegoś klubu, no to korzystamy z tych wszystkich rzeczy, będąc, tak jak się zapisujecie do fitnessu albo gdziekolwiek, do studia jogi, no to korzystacie z tego studia jogi w tym momencie, kiedy do niego należycie i kiedy mm, jesteście zapisani, a kiedy się wypisujecie, no to już nie macie możliwości chodzenia na zajęcia. Czyli tak, nie można. Yy, tutaj od razu nie chcę Was wprowadzić w błąd, bo moje warsztaty online, czy webinary, czy wszystkie rzeczy, które tam wcześniej są inne, są w sklepie, to które wykupujecie, to wykupujecie na zawsze, ale właśnie Sat Nam Klub. Czy po zapisaniu się do klubu razem z, ale tu jest pytanie właśnie, było takie pytanie, czy można, czy po, mogę, czy po zapisaniu się do klubu razem ze mną może uczestniczyć sześcioletnia córka? Takie było pytanie na, u, u nas. Więc oczywiście, że tak. I teraz tak, przede wszystkim jedna odpowiedź jest taka, że jeżeli zapiszesz się i twoja, nie wiem, córka, czy twój mąż, czy twój syn chce uczestniczyć z tobą, jest z tobą w domu, no oczywiście, że tak, nie, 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 nie myślałabym sobie, żebyś miała kupować dwa miejsca, ale tutaj może być też pytanie było związane z tym, że to jest sześcioletnia córka, więc jak najbardziej dzieci mogą praktykować jogę kundalini, ale nie zmuszajcie ich do tego. Moją taką sugestią jest to, róbcie tą praktykę, jeżeli chcą koło Was usiąść i wytrzymają pięć minut, zrobią mantrę, jedno ćwiczenie, a potem gdzieś pobiegną, to jest okej, tak? Czyli nie zmuszamy ich do tego. Im mniej je zmuszamy, tym bardziej chcą z nami być. Także wszystko jest bezpieczne, jak najbardziej dzieci mogą uczestniczyć i brać udział w tym. Czyli myślę, że odpowiedziałam Wam na wszystkie pytania, jeżeli chodzi o Sat Nam Klub. Przypominam Wam, że w czwartek właśnie już jest ostatni moment do zapisania się.
I już jest, tak jak powiedziałam wcześniej, pobity rekord uczestniczek, uczestników Sat Nam Klubu, więc pewnie jeszcze, jeszcze do tego więcej osób dojdzie, więc bardzo, bardzo się cieszę. I w ten czwartek pierwsza praktyka, tu będzie szczególnie taki wykład Wam poprowadzę o medycyna chińska i wiosna, czyli jak podejść do, jak się odżywiać wiosną, jak dbać o siebie, jak dopasować swój styl życia i praktykę też jogi właśnie wiosną, bo na pewno zdaję sobie sprawę, że nie tylko ze mną praktykujecie, praktykujecie też czasami in, gdzieś indziej lub sobie coś tam innego robicie, więc też warto wiedzieć, jak tą praktykę dopasować, z czym, jak wykorzystać wiosnę, żeby była Wam jak najmilej. Tak, także <laughs> na tym chyba zakończę, słuchajcie, dzisiejsze naszego, dzisiejszego naszego live'a. Przypominam Wam, że na YouTubie ze mną filmy są tak naprawdę dwa razy w tygodniu, w każdy wtorek i w piątek. W piątek zazwyczaj praktyka jogi lub medytacja lub mantra lub afirmacje, a wtorki są luźne, są to vlogi. Właśnie teraz wprowadzam od teraz, że będą raz na jakiś czas spotkania live'y. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Dajcie znać w komentarzu. Jeżeli spodoba się, to też oczywiście zasubskrybuj mój kanał. I zazwyczaj herbaty jogowe z mojego Facebooka wkładałam w środy, ale ostatnio Facebook coś nam tutaj zmiesza i nie pozwala nam zgrywać tych filmów, więc dwa ostatnie odcinki się nie odbyły. Także jeżeli należysz, nie należysz do mojej grupy na Facebooku, to zapraszam Ciebie. Jest to grupa, która nazywa się Yoga z Agą, pisane przez Y i tam są też co środę spotkania, tak jak teraz ze mną, gdzie odpowiadam Wam na wszystkie pytania związane z jogą Kundalini i nie tylko, które mi zadajecie w każdy czwartek. Czyli to jest taka grupa bardzo żyjąca, więc mam nadzieję, że osoby, które chcą, nie należą jeszcze, to dołączycie. Na pewno w opisie tego filmu dołączę Wam link. I oczywiście też dołączę Wam link, gdzie mm, zapisać się do Sat Nam Klubu. A jeszcze może jedno pytanie, pytacie też o płatności, więc tak, do Sat Nam Klubu zapisujemy się na trzy miesiące, czyli jakby od razu y, zapisując się, y, mobilizujesz się, czy jak to powiedzieć, że zapiszesz się na trzy miesiące. Oczywiście nie, nie płacisz z góry, jest taka możliwość też, ale płacąc, płacisz raz w miesiącu, ale to będzie na trzy miesiące, wtedy jest zniżka i wtedy płacicie jedną cenę na początku. I płatności dokonujemy kartą kredytową i tak jak często pytacie mnie, czy to jest bezpieczne i tak dalej. Tak, jest bardzo bezpieczne. Karta, jest system Stripe, jest to system tak naprawdę, on, który jest bardzo bezpieczny, to wszystko jest sprawdzone przeze mnie i nic tutaj, Twoje dane nigdzie nie przepłyną ani tak dalej, bo to często się o to pytacie. Jest też możliwość zapłacenia przelewem, ale wtedy jest tylko za trzy miesiące z góry. Pracujemy nad tym, żeby włączyć PayPal, bo pytacie się o to, ale jeszcze do tego nie doszłyśmy. Mamy bardzo dużo teraz rzeczy związanych z tym Sat Nam Klubem, więc mam nadzieję, że nam się to uda do czwartku. I dla osób mieszkających w Danii, bo są takie, wiem też, to jest możliwość zapłacenia MobilePay i to mówię dla osób, które wiedzą, o czym mówię, bo ten system jest tylko w Danii.
Tutaj się ze mną witacie, witam, witam, a tak naprawdę Was już żegnam w tym momencie. Już, już na dzisiejszym spotkaniu opowiedziałam wszystko, także jeżeli osoby dołączyły później, to mam nadzieję, że sobie otworzycie od początku. I dajcie mi znać koniecznie w komentarzu, czy chcecie takie spotkania, na jakie tematy. I myślę, że tutaj w środowa herbata z jogą to są pytania różne, mieszane, a tutaj te spotkania na YouTubie, które odbędą się pewnie raz w miesiącu, to skierujemy na jeden temat, czyli dzisiejszy temat to był Sat Nam Klub. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, nawet nie spodziewałam się, że tyle osób będzie ze mną na żywo, więc cieszę się i do zobaczenia następnym razem, a może w Sat Nam Klubie w czwartek. Do zobaczenia. Sat Nam. Pa.